Myślę o tych dniach, które się zbliżają, ewangelizacjach, które zaplanowaliśmy. I przyszła mi na myśl taka sytuacja, kiedy Jezus spotkał Samarytankę. Tak, i to krótko chcę powiedzieć, że przeczytajcie w domu, jak Jezus spotkał Samarytankę, został tam przy studni, e, uczniowie poszli w tym czasie nakupić żywności. Oni się zajęli czym innym, potrzebami <laughs> bardzo ważnymi, jedzeniem, a Jezus został i dzięki temu, że został, no, specjalnie został, porozmawiał z pewną kobietą. I cała ta sytuacja pokazuje przez tą jedną kobietę, która pozornie nie miała nic wspólnego z Mesjaszem z narodu <laughs> żydowskiego, przysłanym przez Boga, ale, ale Jezus nawiązał z nią kontakt i Jezus, e, udało mu się z nią porozmawiać do tego stopnia, że przeniknął jej serce, że dał jej słowa od Boga, które zmieniły jej życie, które dały świadectwo temu, że ona wyznała, widzę, żeś prorok, a później dalej przyjęła Ewangelię, przyjęła, przyjęła go jako Mesjasza. A później dzięki tej kobiecie nawróciło się całe miasteczko, tak? Jak będziecie czytać tą historię, wiem, że znamy ją wszyscy. Chciałabym, żebyśmy zwrócili swoje, swój wzrok, swoje uszy na słowa Jezusa. Nie mam okularów, ale pamiętam te słowa, bo Jezus powiedział do niej, że... Jezus powiedział do swoich uczniów, kiedy oni byli zdziwieni tą sytuacją. E, powiedział też to, że e, posłał ich żąć nad to, nad czym oni się nie trudzili. Wiecie, i tak samo jest z nami dzisiaj. My, Bóg nie zaczyna działać w życiu człowieka w momencie, kiedy On nas spotyka na swojej drodze, bo my jesteśmy <laughs> posłani przez Boga. My jesteśmy oczywiście posłani przez Boga do tego człowieka, ale Bóg działał w życiu tego człowieka już wcześniej. My jesteśmy tylko na Jego drodze, gdzieś tam postawieni po to, żeby, żeby w kolejny sposób Bóg mógł dotknąć jego serca. I Jezus zwraca tutaj uwagę, że pola są dojrzałe do żniwa. I żeby to zobaczyć, Jezus powiedział, podnieście swoje oczy, bo mówię wam, że pola już są dojrzałe do żniwa. I ja chcę tylko tak prosić was, żebyśmy przed piątkiem, kiedy pojedziemy do Jedwabnego, przed sobotą, kiedy pojedziemy gdzieś, jeszcze sobie uzgodnimy dzisiaj gdzie, kiedy będziemy w Łomży rozdawać zaproszenia, kiedy będziemy rozdawać Nowe Testamenty, kiedy będziemy modlić się z ludźmi, kiedy będziemy z nimi rozmawiać, żebyśmy zadali sobie trud takiego czasu przed Bogiem na to, żeby podnieść swoje oczy, bo nasze oczy często są zwrócone, wiecie, w ziemię.
A pierwsza rzecz, o której Jezus mówi, podnieście swoje oczy, żeby zobaczyć, że pola już są gotowe do żniwa. Jeśli podniesiemy swoje oczy od tych małych spraw, od tych spraw, które dzisiaj może zaprzątają nasze głowy, nasze serca, spraw, które może nie budują naszej wiary, ale jeśli podniesiemy nasze oczy i zobaczymy to, co Bóg nam chce pokazać w tych dniach, to wierzę, że to zobaczymy, bo któż jak nie my, któż jak nie Kościół Boży może odpowiadać na Boże znaki, może odpowiadać na Boży głos, może go usłyszeć i może zobaczyć to, co Bóg chce pokazywać.
Amen. Alleluja.
I wierzę w to, że dzisiaj Bóg chce pokazywać naszemu Kościołowi ludzi, którzy są gotowi, gotowi są na to i zostaną przez Boga przesłani w te miejsca specjalnie. Gotowi są na to, żeby usłyszeć Ewangelię, żeby usłyszeć, że jest Bóg, który uzdrawia, żeby poznać i dotknąć się Boga, który zmienia rzeczywistość w ich życiu, który jest odpowiedzią na ich problemy, który ma słowo mądrości do ich życia, który ma słowo prorocze, który ma słowo, e, które zbuduje w nich coś nowego, co będzie należało do Królestwa Bożego. I chcę was zachęcić, wszyscy bracia i siostry moi kochani, żebyśmy siali dla ducha w tym czasie, żeby każdy z nas się przygotował, żebyśmy podeszli do, te, do tych wydarzeń z wiarą, nie z rozpędu, ale żebyśmy podnieśli nasze oczy i zobaczyli, że to miasto i te miasteczka, do których pojedziemy, są gotowe na żniwa. Żebyśmy stanęli i byli dostępni dla każdego człowieka, który tam przyjdzie. Dostępni do, dla Boga, który będzie chciał nas użyć, nami się posłużyć, żeby się z tymi ludźmi modlić, żeby złamać być może jakieś e, warownie e, nieprzyjaciela, tak? Być może jakieś rzeczy demoniczne, diabelskie, e, wobec których ludzie żyjący cieleśnie, będący jeszcze po tej drugiej stronie, nie mają siły, żeby je przemóc. Ale Bóg nas pośle, żebyśmy tym ludziom pomogli wydobyć się z tych rzeczy, które należą do tego świata i, i żeby Bóg mógł ich przenieść do Królestwa swojego, do Królestwa swojego Syna umiłowanego, którego my kochamy całym sercem, któremu my służymy całym sercem i któremu cześć oddajemy.
Amen. Alleluja. Chwała Bogu.
Chciałam tu zachęcić.
Zapraszamy.
Pierwszy to tak, to byliśmy na takim krótkim urlopie, więc przekazujemy pozdrowienia od takiego zboru w Gdańsku. Żeśmy z mężem postanowili, że, że pójdziemy do zboru, w którym nie byliśmy. Jakiś trzeci powstał zielonoświątkowy, żeby zobaczyć jeszcze jak okazało się, że to był taki zbór młodzieżowy <laughs> bardzo. I, i tam jest młody pastor i, i większość po prostu śladowej ilości tylko starszych osób, a to tacy dwadzieścia pięć trzydzieści, no po prostu kwiat Boży taki, takich ludzi gorących, oddanych i piętnaście też, tak.
Chyba to piętnaście. No raczej.
Tak, ale Ale ja przyszłam tutaj dlatego, żeby powiedzieć tak, i my oczywiście pozdrowiliśmy i, pozdra- i wam też przekazujemy pozdrowienia od tego zboru, od tych ludzi cudownych, kochających Boga, ale y, chcę powiedzieć od, od tej drugiej strony, bo też mieliśmy taki czas, że troszkę odpoczynku, troszkę jakiegoś takiego zwrotu, też więcej czasu na to, żeby, żeby się modlić, żeby czytać sobie, żeby, żeby być z Bogiem. I ja chcę odpowiedzieć na to, co Ania powiedziała. Ania powiedziała, że wszystko jest gotowe do żniwa, a ja, Bóg przez te kilka dni do mnie mówił, jesteś gotowa. I chcę powiedzieć wam to przesłanie, które ja odebrałam kilka dni. My jesteśmy gotowi, słuchajcie, nie musimy myśleć o sobie, że jesteśmy słabi, że jesteśmy zerem, że za krótko żyjemy z Bogiem, za mało czytamy Słowo. To wszystko, to wszystko, może tak jest, słuchajcie, ale to wszystko nam przypomina i jakoś, i jakoś utrwala w nas Boży przeciwnik, bo wie, że w ten sposób nas może zatrzymać. W ten sposób może nas wyhamować. W ten sposób możemy się y, nie dać użyć po prostu. Dlatego, że będziemy patrzeć na siebie jako osoby niezdolne do służby, jako osoby niegotowe na służbę, jako osoby, które mają tyle spraw innych teraz, ważnych. Ja mam kolejny ślub syna. Tyle mam rzeczy, które muszę teraz ogarnąć. Ale dla mnie najważniejszą rzeczą jest żyć z Bogiem. I jeśli dzisiaj zgubię coś, co, co czego w, w ten dzień już nie wejdę nigdy. E, a ślub może być, może być później. Tak, e, po prostu musimy te priorytety sobie poprzestawiać i musimy spojrzeć na siebie i słuchajcie, byliśmy na tym nabożeństwie i naprawdę ku mojemu takiemu wielkiemu zdziwieniu chcę wam coś opowiedzieć, że nie wiem, czy od razu tego samego dnia wieczorem, czy następnego z mężem zaczęłam rozmawiać na temat y, tego nabożeństwa. Sobie tak wymienialiśmy się różnymi doświadczeniami, tym spostrzeżeniami, tym, co przeżyliśmy, tym, jakie słowo było ogłoszone. I po prostu zrozumiałam, że słyszeliśmy to samo słowo. On słyszał zupełnie inne rzeczy, a ja słyszałam zupełnie inne rzeczy. Słuchajcie, tak Bóg jest dobry. My się czasami jakoś y, tak zamartwiamy tym, że, że złe słowo albo jakieś, albo jest nie takie, jak czego, jak, jakiego potrzebuję. Ale powiem, że z tego jednego słowa, jeśli tylko nasze serca są otwarte i gotowe, żeby słyszeć Boży głos, my możemy usłyszeć to, co potrzebujemy, co dzisiaj jest nam potrzebne. Bóg może do nas mówić. Ja potrzebowałam, ja po prostu yy, naprawdę przeżyłam tam coś tak bardzo osobliwego i tak bardzo prawdziwego, coś, yy, że, że, że w tym momencie po prostu wycisnęły mi się wszelkie łzy, jakie miałam tam. Yy, w sytuacji, w której mój mąż zupełnie coś innego odbierał, bo te słowa niosły też i inną prawdę, ale Bóg mnie po prostu właśnie popchnął w jakimś takim kierunku, gdzie zobaczył te moje, te moje słabe strony, te rzeczy, które, za które dam diabłu się ciągać właśnie, myśląc o tym, że ojej, Może jeszcze jestem taka niedoskonała, ile jeszcze rzeczy muszę poprawić, żeby coś zrobić. I po prostu, i po prostu Bóg jak grom do mnie powiedział, jesteś wystarczająca dla mnie. Taka jaka jesteś, po prostu kocham cię tak.
Mhm. Mhm.
I chcę cię użyć. I, i jestem szczęśliwy, że jesteś ze mną. I po prostu, słuchajcie, takie słowa miłości usłyszałam od Boga, że po prostu zalałam się cała łzami. I, i po prostu przeżywałam taką bliskość z Bogiem. I tak naprawdę to nie było tylko jednostkowe, nie na tym nabożeństwie, bo już kilka dni wcześniej, już w piątek czy w czwartek w domu rozmyślałam o czymś i Bóg po prostu po, pociągnął to, te moje myślenie i, i dał mi y, skierować wzrok na siebie, dał mi, poka- pokazał mi, jak powinnam patrzeć w tej sprawie, w tej, która mnie jakoś nurtuje, czy mnie ogranicza, czy jak sama siebie, jak sama siebie widzę. Dzisiaj po prostu wstałam rano i znowu miałam kontakt ze słowem, które, które znów powtórzyło mi tę samą, tę samą treść, że po prostu nie, nie zmieniaj się w sensie takim, jak to my chcielibyśmy siebie zmienić, tylko taka, jaka jesteś, taki, jaki jesteś. Pójdź za mną, idź za mną, daj, daj mi się użyć, daj mi się poprowadzić. Dla mnie jesteś wystarczająca, dla mnie jesteś wspaniała i cudowna, dla mnie taka, jaka jesteś. Wystarczasz, tylko teraz pójdź za mną, nie chodź swoimi ścieżkami, nie wybieraj swoich rzeczy. Po prostu takie dla mnie to było wspaniałe i jak Ania powiedziała o tej gotowości świata, który nas otacza, by przyjąć Ewangelię, to, to ja chcę powiedzieć, że my też jesteśmy wystarczająco gotowi. Czy, czy ludzi jest tysiąc, czy jest sto, czy jest dwadzieścia, tak jakby jeśli tylko najczęściej tak jest, tak ludzie opowiadają, najczęściej jakieś dobre, cudowne rzeczy dzieją się od dwóch, trzech osób, które po prostu nie patrząc na otoczenie, szły słuchając i słysząc Boży głos i dając się poprowadzić i dając się użyć. I ja wierzę, że, że tak będzie, że będziemy mogli być użyci. Czy, czy będziesz użyty, użyta do dziesięciu osób, czy do jednej osoby, wykonajmy tę swoją, tą swoją cząstkę, o której ram i, i granic zna tylko Bóg. Bóg tylko wie, co my jesteśmy w stanie. I On nie będzie nas y, poniżał za to, czego nie, tylko będzie się cieszył z tego, co zrobimy. W tym, tym czy będziesz tam, nie wiem, nosił coś, coś, czy, czy zrobisz kolację, czy, czy pójdziesz i z kimś porozmawiasz, gdy inni będą głosić Słowo Boże. Nieważne, po prostu chciejmy się cieszyć z tego, że jesteśmy wystarczający dla Boga, że jesteśmy gotowi, by być użyci.
Mhm.
Nie czekajmy na jakiś czas, po prostu oto okazja, oto dzień, dzień zbawienia dla innych ludzi.
Amen.
Taki kiedyś myśmy przeżywali i ktoś dla nas dał swoje serce, swój czas, a teraz wykorzystajmy to. Po prostu mm, Ania, jak, jak przed naszym wyjazdem Ania opowiadała o książce, którą tutaj czytaliśmy, którą wspominała, ja czytałam, dała mi na wakacje, no i właśnie przeczytałam ją. Oczywiście są różne rzeczy, z różnego punktu widzenia można na nie patrzeć. Są rzeczy tak jak, tak jak mówi Słowo Boże, co dobre, tego się trzymaj, co złe, zostaw. Tak, jeśli to w twoim sercu, ale też y, wzięłam z tej książki też wiele dobrych rzeczy, które mnie bardzo, bardzo zbudowały, bardzo pokierowały mnie w taką stronę y, niesamowitą. Na przykład właśnie taką, i to dotyczy też czasu, w jakim się znajdujemy, że prawie przedostatni jakiś, y, jakiś taki rozdziałik tej książki Oczami lwa, y, autor jej, sługa Boży, wspaniały mąż Boży, mówi o tym, że żebyśmy wykorzystali czas, że nie wiemy, co będzie jutro. Że po prostu czasami myślimy, że te złe rzeczy, o tak, myśmy się, myśmy o, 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 odrzuciliśmy w swoim życiu rzeczy oczywiste, oczywiście złe. I no to jest dobre, to jest podstawa, musimy tak robić. Kto kradł, niech kraść przestanie, mówi Słowo Boże. Kto, kto nie wie, nie, nie chciał z Bogiem rozmawiać, niech rozmawia, niech się modli, tak? Niech to poprawia, niech to ujarzmia w sobie, i, bo, bo błogosławieństwa spijamy, ale też diabeł przychodzi podstępnie i on na przykład potrafi człowieka uśpić. Takim właśnie tam używa takich fajnych sformułowań, że, że ludowi to potrzeba chleba i igrzysk, czyli dać mu, żeby byli zaspokojeni tak na co dzień i zająć ich życie, że wciąż mają co robić, wciąż są, nie nudzą się, tak, mają coś i, i, i są ugotowani. I Bóg nie może ich użyć, bo zajęci są albo swoim chlebem codziennym, tym, co się dzieje, albo tym, że po prostu wciąż mają co robić, wciąż tu i to wydaje się takie bardzo, bardzo wszystko przyzwoite i dobre, ale musi być czas dla, dla Boga. Musimy, bo, bo, bo i tak On mówi, nie wiesz, ile ci zostało. I będziesz żałował kiedyś, jak staniemy przed Bogiem, że tam mieliśmy czas, tam mieliśmy dobrą okazję, a żeśmy nie wykorzystali tego, co Bóg nam dał, bo On był w nas. Mógł, chciał i mógł działać, a tylko to powie- powiedzenie nasze, tak, daj siłę, poślij, uczyń pierwszy krok. I ten pierwszy krok decyduje o wszystkim, że potem, że potem dzieją się wspaniałe, wielkie rzeczy. Ja y, kilku osobom mówiłam, że jak y, dwa tygodnie temu chyba pojechałam do mamy, to tak wspomnę na marginesie, y, to słyszałam o tym, moja, moja mamusia mówiła mi o tym, że jest osoba, która jest tam rok starsza ode mnie, ale ze mną chodziła razem do jednej klasy, z którą się coś stało okrutnego w życiu po prostu.
Ona zawsze była jakaś taka schowana w domu. Mieli dwie córki, rodzina miała dwie córki, nawet są jakąś bardzo, bardzo daleką rodziną. Gdzieś tam mama potrafiłaby określić ich, ich pokrewieństwo, ale to nie jest takie, że, że w ogóle ktoś mówił o pokrewieństwie, ale jakaś bardzo, bardzo daleka rodzina. I prawdopodobnie ta osoba, która ze mną chodziła do podstawówki jeszcze, była normalną osobą, uczyła się tam na trójach, oczywiście nie była ani, ani, ani jakaś gorliwa, ani, ani, ani zbyt mądra. Taką normalną była dziewczyną, dość taką, e, dość taką stupetem. Wiem, że jako pierwsza podrywała chłopaków i w ogóle, więc życie jej, nawet tak powiem, wtedy, kiedy mieliśmy, miałyśmy kontakt, wyglądało takie, że jest taka pełna życia i pełna świadomości tego, czego chce i szła po trupach do tego, co chciała. Się słabo uczyła, okej. I powiedziała mi mamusia, że, że tam w rodzinie był ktoś jakiś chory psychicznie, ktoś jeszcze ktoś dalej. I że ta, ta osoba nie poszła w ogóle do szkoły, została w domu. Rodzice jakby przykryli jej tą, tą taką osobowość, która się nie bardzo, nie bardzo chcieli się nią szczycić, albo nie chciała, żeby ludzie widzieli, więc po prostu ona była z rodzicami i nagle rodzice zmarli w młodym wieku i ona została sama. I to już jest tak, że ona z dziesięć lat jest sama. Czyli ona, ona miała czterdzieści, a rodzice mieli tam, nie wiem, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt i po prostu odeszli. I wiecie co? I, i słyszałam bez przerwy, że, że ona chodzi po ludziach i po prostu żebrze, prosi. Yy, nie ma nawet za jakiś tam zasiłek pięćset złotych, ale to jej na światło wystarcza, coś tam. I, mm, i już kilka razy przyjeżdżałam i albo ją tak widziałam tylko przelotnie, że, że po prostu była w domu, już widzę, raz przyjechaliśmy, a już mamusia ją karmiła, tam dawała jej jeść i pojechała, ale wiecie, jak przyjechałam, to wspomniałam tak do Boga i mówię, Boże, daj jakąś taką sytuację może, że co, co, co tej kobiecie można dać? Jak da się pieniądze, to ona albo przepije, tak mówię, albo ona papierosy odda. W ogóle nie kupuje jedzenia, tylko te, te tam pięćset złotych ona wydaje na jakieś rzeczy zupełnie, y, które ją niszczą wręcz, bo, bo, bo tak to jest. No i, i wiecie, westchnęłam do Boga, Boże, zlituj się nad tą Ulą. Daj jakąś sytuację może, żeby można było coś jej powiedzieć i w ogóle. Kiedyś raz przyjechałam, nawet dałam jej jakieś tam dwieście złotych, a potem mama mi mówi, Asia, nie dawaj. Ona po prostu, ona to na alkohol. Wiesz, ona, ona po prostu to nie jest. I ja tak zrozumiałam, że rzeczywiście to taki, taka pierwsza pomoc, która z nas wychodzi. Nie zawsze dobra, a, a tak wychodzi. I słuchajcie, byłam teraz dwa tygodnie temu. Mama poszła w niedzielę do kościoła, a ja zostałam i patrzę, idzie ta Ula.
Idzie, idzie do, idzie do mamy, tak? I jestem sama. Zrobiłam jej kanapki, zrobiłam jej jedzenie, rozsiadła się, a ja mówię, Ula, ja muszę ci powiedzieć najważniejszą taką, taką, taką rzecz, taką, że jest Bóg, który cię kocha, wiesz? On mówi, jestem sama. Ja mówię, nie, nie jesteś sama, wiesz? Jeśli tylko uwierzysz, to jest Bóg, który, który czuwa nad nami wszystkimi. I zaczęłam opowiadać najpierw po prostu o miłości Bożej. I coś ona wspomniała, a wiesz, ale ty kiedyś tam z kościoła poszłaś coś. A ja mówię, no właśnie, wiesz, i chcę ci o tym opowiedzieć. Wiesz, bo bycie tylko w kościele, o tak, tak martwo, tak po prostu chodzenie. Mówię, ty byłaś dzisiaj w kościele? No ja byłam na dziewiątą, byłam i przyszłam i już. I ja mówię, i co ci to, co ci to dało? I, i co, co przeżyłaś? No nie, nic, ja chodzę tak, mówi, tak chodzę sobie. I... A ja zaczęłam jej mówić po prostu o Bogu. Zaczęłam mówić, że On umarł także za nią, że ją kocha, że, że proszę ją. I opowiedziałam, jak, jak się z Bogiem pojednałam, jak prosiłam Boga o przebaczenie grzechów, jak na kolanach wo- wołam, żeby wstąpił do mojego życia, wszedł, żeby mi przebaczył moje grzechy. I mówi, wiesz, naprawdę, Ula, to jest prawie czterdzieści lat, a ja przeżywam radość z faktu, że żyję z Bogiem, że On jest ze mną. Mówi, nawet wtedy, kiedy jestem zupełnie sama, to, yy, to wtedy z Nim rozmawiam. I słuchajcie, tak jest. Nasze życie może siać, może być zasiewem Bożym. Może, może nikt w mojej wsi nawet nie ma pojęcia, że ja z tą Ulką, którą nazywają głupią albo jakąś, rozmawiam o Bogu. A może ona chwyciła tę prawdę, bo była, powiem wam, że była bardzo poruszona i zawsze siedzi bez celu i bezmyślnie. A teraz coś tam, coś i mówi, że już pójdzie. Ja mówię, dobrze, Ula, ale pamiętasz, pomodlisz się w domu, poprosisz Boga o przebaczenie grzechów i zaprosisz Go do swojego życia i wiesz, co się zmieni, że kiedykolwiek będziesz się czuła sama, możesz do tego Jezusa wołać i On będzie blisko ciebie, On będzie cię chronił. On mówi, tak? Ja mówię, tak. Wiesz, będzie cię chronił i będzie błogosławił. I ja wierzę, że każdy z nas ma takie, taką, jesteśmy gotowi, żeby w takich może banalnych sytuacjach, nie przyjmijcie, że ja się tutaj popisuję, ale mówię o tym, że ta gotowość nasza, taka, że chęć tego, żeby głosić, może być użyta w takim naj, najmniej oczekiwanym momencie. Gdzieś tam pojechałam do mamy, a mama nie, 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 nie za bardzo chce słuchać, a, a, a powiedziałam takiej Uli. I jeszcze jedną rzecz powiem wam, bo ja tu niektórym osobom to opowiadałam. Przyszła, tak, przyszła moja mama. Jak, jakby nawiązanie do tego, w jaki sposób my jesteśmy gotowi być użyci. Jak, jak, bo, jak Bóg nie musi mieć jakichś y, mówców wielkich, zdolności niesamowitych. Ma ciebie kochającego Boga i to mu wystarcza. I dlatego my mu wystarczamy, bo jeśli go kochamy szczerze, to On z tych prostych słów komuś da przekaz, który może nieść mu życie, dać mu życie.
Któregoś dnia z tych dni, które byłam u mamy, przyszła moja mama i mówi: Asiu, wiesz, tam byłam na, na urodzinach jakichś swoich koleżanek, takich, takie koleżanki osiemdziesiąt parę lat. I mówi, wiesz, Wandzia mówi cały czas, że ona się boi śmierci. Mówi, wiesz, mówi cały czas, że się boi śmierci. A ja, a ja mówię, mamo, wiesz, bo tak jest napisane w Biblii, że każdy, kto się nie pojednał z Bogiem, się boi. Może temu zaprzeczać, może się tego wypierać, mówię, a może rzeczywiście się pojednał z Bogiem. Ale mówię, mamo, jeśli tak jest, że ona się boi i ma osiemdziesiąt trzy lata, i, i to mówię, może ona żyje dlatego, żeby to usłyszeć prawdę, że Jezus umarł za, nie, za nią. I, i mówię, mamo, takie zadanie, ona roznieśliście wieści, że, że ja jestem okropna, że zostawiłam Kościół, ale mówię, mamo, to, to zadanie ci daję. Ty musisz do niej pójść i powiedzieć jej. Powiedzieć jej, że Jezus umarł także za nią. I żeby poprosiła Boga o przebaczenie grzechów i zaprosiła Jezusa do swojego serca. Wiesz, że ona bez strachu pójdzie na tamten świat i po prostu moja mama się po prostu pąsowa zrobiła. Ale słuchajcie, ja wiedziałam, że to jest słowo i do tamtej kobiety, ale także do mojej mamy. Ją po prostu postawiłam w takiej, w takiej sytuacji, że jeśli się zapierasz, jeśli boisz się śmierci, a kłamiesz, i to, to jesteś skonfrontowana z tym słowem. A, a może po prostu powiedziała mi, że pójdzie i że porozmawia z nią. Jeśli nawet swoją jakąś religijność tutaj zacznie, to wierzę, że to, co powiedziałam jej, będzie tym słowem, które tam do tej kobiety dotrze. Może właśnie, może ona nie będzie, może mama moja nie słyszy tego, co powinna słyszeć, a może tamta kobieta to usłyszy. Tak jak mówię, Bóg mówi i mówi do naszych serc i jeden słyszy coś, a drugi słyszy coś, dlatego że Bóg zna potrzeby naszych serc. On widzi, gdzie stoimy, w czym stoimy, co nam jest potrzebne. I, i przychodzi do nas. Jesteśmy gotowi, żeby być użyci. Nie tylko pola są gotowe. My jesteśmy gotowi, żeby być użyci. I słuchajcie, wykorzystajmy to. Niech to będzie maleńko. Ale powiedzmy Panu, da, da, chcę być przez Ciebie użyta. Wiem, że jestem gotowa. Wiem, że jestem gotowy, żeby być użytymi. Bądźmy użyci w tym czasie. Niech Pan błogosławi.
Ja jeszcze tak króciutko chciałam coś powiedzieć.
Zapraszamy.
E, chciałam powiedzieć taką jedną rzecz. E, tak mnie bardzo dzisiaj dotknęło. Skaleczyłam się w palec. E, bardzo bolał mnie ten palec. I próbowałam coś robić bez tego palca. E, I to było tak uciążliwe.
Tak, bardzo, bardzo uciążliwe. I przyszło do mnie coś takiego, że jesteśmy jednym ciałem. I nawet jeżeli któryś z nas krwawi,
Amen.
Mhm.
coś mu dolega, to jest bardzo ważne w Kościele.
Tak jest.
Naprawdę bardzo ważne, bardzo istotne. I wiecie co? Przyszło do mnie, że nic my sami jakoś tak nie jesteśmy w stanie. To, to Jezus jest naszą mocą. To Bóg jest naszą mocą. I On zwycięża. Naprawdę. Yy, I pomimo, że dzisiaj yy, zmusiłam się, żeby ten palec pracował i on trochę krwawił, ale naprawdę był tak mi potrzebny i tak ważny w tym ciele, w którym jestem. I myślę, że w Królestwie Bożym jesteśmy jednym ciałem. I nawet jeżeli nam coś krwawi, że jeżeli coś nam dolega, bo każdemu z nas coś dolega, to jesteśmy sobie potrzebni.
Amen.
Naprawdę w jedności siła.
Amen. Tak jest.
Zachęcam Was, żebyśmy byli razem, wspierali się, modlili się nawzajem o siebie.
Amen.
Jesteśmy potrzebni. Tacy, jacy jesteśmy. I jeżeli idziemy na ewangelizację, nawet jeżeli krwawimy, to jesteśmy potrzebni sobie nawzajem.
Amen.
I nie na, z nas to będzie, ale naprawdę Bóg będzie nam błogosławił i to On będzie czynił swoje dzieło.
Amen.
My tylko dajmy się użyć.
Amen. Alleluja.
Czy jest jeszcze czas?
Tak, jeszcze chwila jest.
Ja chciałam powiedzieć taką rzecz.
Spokojnie. Słuchamy.
To też w sumie w nawiązaniu do tego, co Asia mówiła i Jola, właśnie o nas. Ja jeszcze chciałam nawiązać do tego pobytu w Świnoujściu. Ja na przykład przeżyłam coś takiego, że w ogóle spotkaliśmy się na innym polu. Jako po prostu grupa przyjaciół, no nie, którzy gdzieś tam wyjechali, wiecie, i zobaczyłam, byliśmy ze sobą bardzo często.